Czy wyobrażacie sobie żar pustyni? Muchy, które siadają na każdej części waszego ciała i martwe zwierzęta, które dają zapach padliny, jak się przejeżdża koło nich na drodze? Nie. O tym i o wielu innych rzeczach usłyszycie w tym podcaście. Nazywam się Adrianna Junt i witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Ślady Ady. Ślady Ady, ślady Ady.
Ślady Ady, Ślady Ady, Ady.
Ślady Ady. Dziś podczas naszego pierwszego grudniowego podcastu zaprowadzę Was myślami do miasta Adelaide. Bo właśnie w dwa tysiące szesnastym roku, mniej więcej o tej porze, wkroczyliśmy w właśnie terytorium pustynne w Australii i zaczęliśmy wysyłać naszym bliskim zdjęcia z właśnie żarem tropików i nami spoconymi po prostu. O tym będzie już zaraz, a na razie opowiem Wam jeszcze troszeczkę o właśnie mieście Adelaide. To miasto jest stolicą południowej Australii i będzie ostatnim dużym miastem, które odwiedzimy przed wjazd w pustynię. W tym właśnie miejscu też przygotowywaliśmy się do naszego wyjazdu, co nas troszeczkę stresowało, jednak powiem Wam. Przede wszystkim dlatego, że stan naszego samochodu był no taki, no zależało trochę od dnia, ale trzeba by było jednak wziąć pod uwagę fakt, że on miał ponad dwieście dwadzieścia tysięcy zrobionych już. I jak wszyscy wiemy, z takimi samochodami no nie można zagwarantować, czy na przykład on nie stanie, albo nie ruszy, albo coś dziwnego się nie stanie w ogóle w jego mechanice. Więc my jako osoby niezwiązane z mechaniką samochodową nie wiedzieliśmy w ogóle, co oznaczają kontrolki. Tak naprawdę, naprawdę to był nasz pierwszy samochód, na którym się nauczyliśmy po prostu, jak takie urządzenie, że tak powiem, działa. No ale jednak był to, to nasz dom, tak? I właśnie tym pojazdem chcieliśmy przekroczyć australijską pustynię. Zaraz po skończeniu pracy w Renmarku e, zaczęliśmy przygo- nasze przygotowania do tego właśnie wyjazdu. Pojechaliśmy do Adelaide i pamiętam, że zaczęliśmy robić zakupy. Kupowaliśmy butelki z wodą, kupowaliśmy butelki na paliwo, bo to też jest bardzo ważne, bo na pustyni nie zawsze jakby zabezpieczone są te stacje benzynowe, w tym sensie, że czasami jest to dystans, który jest większy niż dwieście kilometrów i na przykład nasz samochód, no tak średnio paliwa starczało na dwieście kilometrów. To jeszcze tak oczywiście wiadomo, że zależy od tego, jak jechaliśmy, ale mniej więcej tak to wyglądało. I te stacje benzynowe czasami po prostu było napisane, że no fuel i trzeba było jechać dalej, także zawsze mieliśmy ze sobą taką butelkę dwudziestolitrową jeszcze paliwa, żeby jechać po prostu dalej, pomimo tego, że nie jest dostępne paliwo.
W ciągu dnia w Adelaide postanowiliśmy przygotowywać się właśnie do tego wyjazdu, kupić takie niezbędniki, oczywiście jeżeli chodzi o bomby na komary i w ogóle zapas jedzenia, bo wiadomo, że w pustyni w związku z tym, że jest to jakby o wiele bardziej rzadkie, żeby spotkać sklep, ale w dodatku do tego nie ma takich dużych sklepów, supermarketów, więc jedzenie jest o wiele droższe, więc postanowiliśmy naprawdę tak się zabezpieczyć na następne tygodnie. No i tak spędzaliśmy nasze dni w Adelaide. A wieczorem, jak już chcieliśmy troszeczkę odpocząć, to szliśmy do parku. No i pewnego dnia, właśnie chyba pierwszego dnia, jak przyjechaliśmy do Adelaide, chodzimy sobie po takim parku dużym w Adelaide i słyszymy taką muzykę, jakby próbę rockową i nie wiedzieliśmy za bardzo, o co chodzi i zbliżamy się właśnie do, do takiej sali koncertowej tak naprawdę w Adelaide i zaczynamy w ogóle widzieć ludzi, którzy mają koszulki na sobie A C D C. I było tych ludzi po prostu masa, masa, wszędzie, wszyscy po prostu mieli coś z tym logo grupy A C D C. No bo wiadomo, że grupa A C D C w ogóle pochodzi z Sydney, czyli jest to australijska grupa. I Luka zaczął bardzo się tak ekscytować i mówi, dlaczego oni wszyscy mają te t-shirty i co to za próba? Może jest jakiś koncert tak naprawdę. I o, ja ogólnie nie byłam jakąś wielką fanką A C D C i powiem wam szczerze, że nie za bardzo nawet znałam tę grupę, bo to w ogóle nie był mój klimat ówcześnie. Po pierwsze, po drugie jestem wielką ignorantką, jeżeli chodzi, jak już wam mówiłam wcześniej, o imiona, nazwiska aktorów, gwiazdy i jakieś takie mm, klimaty, które po prostu no, nie, nie interesuje mnie to, nie przywiązuję do tego wagi. No ale Luka oczywiście powiedział, że mógłby sobie rękę uciąć za to, żeby e, uczestniczyć właśnie w takim konkursie A C D C, bo był ich wielkim fanem w czasach liceum. I powiem wam, że okazało się, że to był koncert A C D C. No i historia też tego zespołu jest taka, że umarł w ogóle im wokalista. Już tam nie będę wam szczegółów opowiadać, możecie sobie wyszukać to w Google. Ale umarł im wokalista i osoba, która później go zastąpiła, jakby podniosła tak bardzo tą grupę i później oni bardzo stali się sławni dzięki właśnie tej wymianie wokalisty. Także nie ma tego złego, że tak bym powiedziała to. Także oczywiście dowiedzieliśmy się o tym koncercie parę godzin przed nim, tak już podczas prób. Bilety były od dawna wykupione, no ale oczywiście nawet gdyby nie były, to i tak nie mogliśmy sobie wcześniej na to pozwolić. Ale znaleźliśmy sobie takie super miejsce właśnie zaraz przy tej sali koncertowej i słyszeliśmy cały koncert. Także tak spędziliśmy nasz wieczór właśnie zaraz przed wyjazdem na pustynię. Następnego dnia, jak już wstaliśmy i obmyliśmy nasze twarze po nocy w jakimś osiedlu rezydencyjnym właśnie w Adelaide, stwierdziliśmy, że przyszedł czas, żeby już ruszyć na północ i że już jesteśmy przygotowani. O tyle, o ile można oczywiście było się przygotować, tak?
Naszym pierwszym przystankiem było Salt Lake. To jest jezioro, które ówcześnie było kompletnie suche, także po prostu ziemia była pełna soli i cała biała. To było bardzo takie, no niesamowite zjawisko, naprawdę, bo tak wyobrażamy sobie to trochę tak jak dno morza, tak, które po prostu wyschło. Ta sól tak chrupocze pod butami, także naprawdę, no niesamowite po prostu krajobrazy. Zresztą możecie zobaczyć zdjęcie też, tak, na naszej dzisiejszej okładce z tego właśnie przystanku. I zaraz po Salt Lake udaliśmy się do Port August. I tam był nasz, nasza taka <laughs> ostatnia wieczerza, ostatni posiłek właśnie przed wjazdem już tak ostatecznie na tą główną drogę, która prowadzi przez cały środek Australii. To jest ta Stuart Highway. I właśnie tam jeszcze jedliśmy, pamiętam, że patrzyliśmy sobie jeszcze na zbiornik wodny i w pewnym momencie właśnie tak patrzymy jeszcze, żeby napawać się tą energią i nagle na horyzoncie pojawiły się delfiny. I to był pierwszy i ostatni raz właśnie, w którym widzieliśmy delfiny w naturze. No to jest coś niesamowitego. Naprawdę te tańce delfinów w naturze są takie ukajające i uspokajające, że tak wam powiem. Także ten cały stres właśnie dzięki temu tańcu delfinów ukoiliśmy. Wsiedliśmy w samochód i ruszyliśmy w stronę pustyni. Pustynia, powiem wam, była w ogóle ciekawym bardzo doświadczeniem, w tym sensie, że nie ma takich bodźców zewnętrznych. W tym sensie, że na przykład spotkaliśmy taką parę dziewczyn zaraz przy wjeździe na tę pustynię, na jakiejś stacji benzynowej. To była para dziewczyn, które mówiły po francusku i powiem wam, że później przez całą pustynię widzieliśmy je chyba z, nie wiem, dwadzieścia razy. Tak rzadkie są te przystanki i tak niezwykłe jakby, że w ogóle można się zatrzymać i że coś jest na tej pustyni, że po prostu cały czas się spotykaliśmy, naprawdę, non stop, przez, aż do, do samego miasta Darwin właśnie na północy. Także przez dziesięć dni co najmniej widzieliśmy je non-stop i w końcu nawet do nich zagadaliśmy, bo już po prostu no jakby to były jedne z nielicznych osób w ogóle, które widzieliśmy, tak, przez te dwa tygodnie. I powiem wam, że jeżeli chodzi o bodźce w ogóle zewnętrzne, to niewiele ich jest na pustyni. W tym sensie, że oczywiście nie ma reklam, no ale nie ma też świateł w ogóle na przykład. Nie ma oznaków cywilizacji. Jadąc w ogóle przez pustynię, nie tylko widzimy właśnie jakby czerwoną ziemię po lewej i po prawej, trochę krzaków czasami i te takie roślinki te z amerykańskich filmów, co kulają się po drodze. Są też zwierzęta. Także w Australii na przykład jest bardzo dużo kangurów. I te kangury jakby można je spotkać na swojej drodze. Oczywiście one też przebiegają przez drogę, także trzeba uważać i nie jeździć nocą.
To jest bardzo niebezpieczne właśnie, żeby po zmroku jeździć po pustyni, bo te kangury po prostu mogą wyskoczyć w ostatnim momencie oślepione przez światła i no to może się skończyć wypadkiem, tak? No ale to jeszcze jakby, no śmierć kangura nie jest tutaj najgorsza, co może nam się przytrafić, niestety, bo to, co może nam się tak naprawdę najgorszego przytrafić, to to, że ten samochód już nie ruszy, tak? Bo będzie uszkodzony silnik albo jakaś inna, jakakolwiek część w ogóle, która jest pod maską. I jeżeli chodzi na przykład o jakiś wypadek drogowy, w którym byłby człowiek na przykład zraniony, no to trzeba zadzwonić po helikopter. Oczywiście, jeżeli jest zasięg, tak? Bo często tego zasięgu po prostu nie ma, nie? Chyba że ma się jakiś satelitarny telefon, ale my nie mieliśmy. Także jeżeli jest zasięg, to można zadzwonić po helikopter, żeby przyjechał i nas zawiózł do szpitala, znaczy przeleciał z nami do szpitala, który znajduje się w Alice Spring i w takich no, większych miastach, na pewno Port Augusta i Katherine na, na północy, no i Darwin oczywiście, tak? Ale no to są po prostu ogromne koszta, tak? Tego wszystkiego. I często też się spotyka samochody w ogóle, które zostały opuszczone w tej pustyni ze względu na to, że ich ściągnięcie do większego miasta i naprawa przewyższały wielokrotnie w ogóle ich wartość. Także ludzie zostawiają samochody i jadą jakby dalej, albo na stopa, albo może dzwonią po ten helikopter i, i jadą helikopterem i po prostu już nigdy po ten samochód nie wracają. Także no to jest niesamowite, naprawdę jakby jedzie się zupełnie odciętym od świata. I w ogóle są też takie wielkie krowy, mega ogromne krowy, które nie przypominają w ogóle naszych krów. Możecie sobie też zobaczyć, jak taka krowa w ogóle pustynna wygląda. Często one są mega wychudzone, także to są po prostu chodzące szkielety ze skórą. I czasami też zdarza się tak, że te krowy biorą udział w wypadkach. Nie byle jakich wypadkach, w tym sensie, że jeżeli taki samochód zderzy się z krową, no to już na pewno nie ruszy. Ale jeżeli chodzi o te transportery, te australijskie trucki, tak? Ogromne ciężarówki, no to one tam po prostu pojadą dalej, taką krowę na poboczu zostawią. I pamiętam, że pewnego dnia właśnie jechaliśmy przez tę pustynię i była taka krowa na poboczu i były na niej takie wielkie, czarne ptaki, trochę które przypominają nasze kruki. To na pewno nie jest odmiana naszych polskich kruków, tak? Ale te ptaki pustynne, jedząc padlinę przez cały czas non-stop, robią się takie ogromne, po prostu ogromne, mają taki rozstaw skrzydeł, że jak właśnie podjechaliśmy do tej zdechłej krowy, na której siedział ten ala kormoran, to jak on rozciągnął swoje skrzydła, żeby odlecieć, to po prostu, no mówię wam, mini samolot, wielki taki, taki był ruch powietrza po prostu, a aż było słychać właśnie, jak on rusza tymi skrzydłami.
Jak byliśmy w samochodzie i przyjeżdżaliśmy obok, także no takie są ogólnie przygody na pustyni, bo niby nie ma niczego, tak się mówi, ale jednak jest życie na pustyni i pustynia też rządzi się swoimi prawami, także to jest naprawdę coś niesamowitego. Mieliśmy w ogóle taką aktywność też na tej wyprawie. To było szukanie GeoCache. Nie wiem, czy znacie tę aplikację, ale ogólnie to jest taka aplikacja, która jest stworzona dla poszukiwaczy skarbów. Dla poszukiwaczy skarbów i dla ludzi, którzy chcą tych skarbów trochę pochować. W tym sensie, że można na przykład stworzyć taką kryjówkę na skarb i włożyć na przykład do tej kryjówki taki słoiczek, który jest odporny na wodę albo jest zaklejony taśmą izolacyjną i w tym słoiczku na przykład jest jakaś, nie wiem, jakiś cukierek albo może coś, co nie przyterminuje się, jeżeli ktoś tego nie znajdzie w najbliższym czasie. Na przykład jakaś książeczka, albo jakieś wspomnienie, albo jakaś bransoletka, albo jakiś bryloczek na przykład, albo jakaś historia napisana. Także właśnie ta aplikacja jest taką mapą w ogóle całego, całego świata z tymi skarbami, które ludzie po prostu pochowali, żeby ktoś mógł je wytropić. I my się zajmowaliśmy tam właśnie na pustyni. Więc jechaliśmy i patrzyliśmy na tę mapę i zatrzymywaliśmy się, jak widzieliśmy, że skarb jest gdzieś jakby w pobliżu. I wtedy czasami skarb jest na przykład schowany pod jakimś krzakiem, bo to też nie jest tak, że dokładnie podają współrzędne geograficzne, gdzie jest ten skarb, tylko można poczytać trochę wskazówek. Czasami te wskazówki są bardziej oczywiste, czasami troszeczkę mniej oczywiste. Także czasami właśnie mówię, że zajmowało nam to paręnaście albo dziesiąt minut nawet, żeby taką skrytkę znaleźć. Czasami w ogóle nie znajdywaliśmy. Ale to jest super, bo jak właśnie się odnajdzie taką skrytkę, to trzeba wyciągnąć taką, zawsze jest taka mini właśnie książeczka, na której jest napisane, że to jest skarb yy, geocache i jak trzeba, jak się go znajduje, to wtedy się podpisuje na tej książeczce właśnie datę i, i podpis, tak? A jeżeli się nie znajduje, to na tej aplikacji można powiedzieć, że trudno jest dostępna, albo że się nie znalazło, albo że już jej nie ma, bo ktoś ją zabrał i wtedy ten punkt jakby z mapy się usuwa. Także aplikacja jest super, naprawdę, szczególnie jeżeli się bawi z dziećmi w takie, w takie gry. Ale powiem wam, że <laughs> nam to się bardzo podobało. No to było super po prostu zajęcie, żeby zająć się naszymi dniami, tak i kolejnymi setkami kilometrów, które przemierzaliśmy. To zawsze było trochę takie urozmaicenie pomiędzy tymi kangurami, krowami, wielkimi ptakami i ewentualnie wężami i, i pająkami, tak? Także zajmowaliśmy się właśnie tym. Następnym miastem, w którym się zatrzymaliśmy właśnie po Port Augustie, było Glendambo. I Glendambo nie jest to w ogóle miasto, to już nawet w porównaniu do Coober Pedy to takie jest, no nie wiem, no taka cztery domy na krzyż, ale tak dosłownie, nie, że tam naprawdę nic nie ma. I e, gdzieś tak mniej więcej na tej właśnie wysokości Glendambo zaczęły się muchy.
Więc muchy na pustyni, no to jest taki spory mankament, powiedziałabym. W tym sensie, że dyskomfort razy miliard. Naprawdę. Okropne to jest. Te muchy oczywiście siadają nie tylko tak jak u nas, nie? Że tam mucha, mówimy, że mucha siada na stole czy na cieście, a może wcześniej siedziała na kupie. Tylko te muchy głównie zajmują się właśnie tymi oczywiście zdechłymi krowami, kangurami i jakimiś innymi padlinami. Także to jest naprawdę obrzydliwe. I jeszcze co bardziej jest obrzydliwe, to to, że one są naprawdę natrętne. Ale to tak, że nawet jak jesteśmy trochę na wakacjach, ich komarów jest pełno, bo nie wiem, bo, bo jest trochę wilgoci i mówimy, a, że okropne komary i dawaj tego offa i tak dalej, to powiem wam, że taki off w ogóle na przykład nasz nie działa na te muchy. To takie tropikalne są specjalne właśnie produkty, którymi można się spryskać albo nasmarować, tylko że one oczywiście mają pełno chemii w sobie i w ogóle nie są dobre dla zdrowia, także my tego z Luką nie robiliśmy. Nie znaleźliśmy w ogóle takiego odpowiednika jakiegoś naturalnego, który by działał na te muchy, a te muchy to siadają po prostu wszędzie. Na przykład siadają w kącikach oczu, tak? Bo tam jest trochę wilgoci i na kącikach ust. Po prostu tam, gdzie tylko mogą zdobyć trochę jakby tej wilgoci właśnie, nie? Także powiem wam, że nasze posiłki właśnie mniej więcej od tego momentu zaczęły się bardzo uciążliwe, bo no oczywiście nie dość, że tam ewentualnie jeżeli byśmy nawet ugotowali już coś, no to nie da się tego zjeść, bo trzeba odkryć tak jakby usta i oczy, żeby móc cokolwiek zjeść, a one po prostu wchodzą do buzi, tak? Z tymi muchami się pluje, mówię wam, to jest coś niewyobrażalnego. Ja One są wszędzie i to jest okropne, naprawdę. Także to też był jeden z powodów, dla których w pustyni tak na dłużej też się nie zatrzymywaliśmy specjalnie, pomimo właśnie gorąca też, tak? Ale te muchy to było naprawdę, no to był hit. Także tak jak widzicie w Glendambo jest dwadzieścia dwa tysiące pięćset owiec, dwa miliony much i trzydziestu ludzi, tak? I faktycznie tak było, nie wiem nawet czy trzydziestu, bo może robili te statystyki trochę wcześniej. Ja ogólnie nie widziałam tam zbyt wielu osób i no szczególnie też tak, że w ciągu dnia no to jest gorąco, także ci ludzie też się chowają, tak? W grotach czy takich ichnych domach, które izolują właśnie od tego gorąca. W tym momencie po Glendambo, jakby następ-, na, naszym następnym przystankiem był Coober Pedy. Więc żeby was dzisiaj wprowadzić do historii Coober Pedy w ogóle, jest to wioska, miasto, metropolia wręcz w porównaniu do innych e, miejsc, które możemy zobaczyć właśnie w tym otoczeniu. Jest to miejsce, w którym wydobywa się opal.
Są tam kopalnie opalu i oczywiście tak, ludzie żyją tam w grotach, tak naprawdę w skałach po prostu, żeby się ochłodzić. Nie jest to absolutnie w ogóle żadna, żadne cywilizowane miejsce w takim naszym europejskim znaczeniu tego słowa cywilizacja, ale ludzie sobie naprawdę super radzą tam i nam po prostu, no to był żar taki naprawdę. I w ogóle Coober Pedy to jest miejsce, w którym występuje najbardziej jadowity wąż świata. Także opowiem Wam też o tym w następnym podcaście właśnie, jak wyczytaliśmy to oczywiście przed przyjazdem do Coober Pedy, no bo chcieliśmy troszeczkę też się wyedukować i jedną z informacji, które przeczytaliśmy na Google jako pierwszych, była właśnie ta informacja o wężu. Także była adrenalina razy miliard i zamykanie oczu i okien i, i drzwi na cztery spusty w wanie. No i oczywiście teraz też mniej więcej na tej wysokości właśnie zaczął nam przeszkadzać ten, ten skwar. Ale tak naprawdę. W tym sensie, że w ogóle nasz samochód jeszcze, żeby wam dopowiedzieć, nie ma klimatyzacji, tak? To jeszcze też musicie sobie wyobrazić, że ta klimatyzacja niby działała według naszego mechanika, którego zobaczyliśmy w Sydney, ale ona z, po prostu zżerała jakieś niesamowite ilości paliwa, także też nie mogliśmy sobie pozwolić na to, żeby zużywać takie ilości paliwa, które też zresztą w, na pustyni było o wiele, wiele droższe niż wcześniej było w tych dużych miastach, co jest oczywiste, tak? No ale to też trzeba o tym myśleć i otwieraliśmy okna. To była nasz, nasza najlepsza klimatyzacja, także właśnie myśleliśmy o tym te lato właśnie z Luką, jak wróciliśmy do Polski, jak było tak bardzo gorąco i kupiliśmy e, nasz pierwszy samochód e, właśnie zaraz po powrocie, który był bez klimatyzacji i otwieraliśmy okna. Narzekaliśmy po prostu, że było, było nam tak gorąco, że już nie możemy wytrzymać i w pewnym momencie zdaliśmy sobie sprawę, że przecież przekroczyliśmy pustynię, nie włączając w ogóle klimatyzacji. Także nasza polska podróż w porównaniu do tej w Australii, to tak jakby zrelatywizowaliśmy naszą sytuację i bardzo nam to pomogło, żeby przeżyć te lato. Także dziękuję Wam za dzisiejszą uwagę. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli nie słuchacie regularnie, to bardzo proszę Was o subskrybowanie tego kanału i oczywiście zasygnalizowanie mi, że podoba Wam się. Jeżeli macie jakieś uwagi, to też możecie je napisać w komentarzach. Bardzo byłoby miło z Waszej strony, żeby się do mnie jakoś odezwać, bo to zawsze motywuje do dalszej pracy. Także dziękuję Wam bardzo i miłego tygodnia i do usłyszenia w przyszły weekend.